Czyli cykliczność, jak zwykle cykliczność i w kółko robota, bo to co daje, jak w plikach Excelowych, nie? W teorii można wszystko wpisywać, ale w praktyce lepiej użyć formuły. Aktualizować. To jest naprawdę taki naprawdę easy win, taki low hanging fruit, jak to mówią Brytyjczycy, czyli niż, nisko wiszący owoc. Także no i zaczynamy kolejny tydzień. Żona mi tutaj w pokoju, kurde, zrobiła trochę rozgarbiaż, bo robi porządki z ciuszkami dzieci, chce je sprzedać. Swoją drogą pochwalam bardzo. Po co ma to leżeć, jak może się to komuś przydać? Można to sprzedać na Olixie i przy okazji kilka złotych wziąć. Plany na ten tydzień. Powoli zaczynam kampanię na, te, na temat kursu Makra i V B A, czyli to jest e, mój kurs numer trzy. E, Przygotowuję kurs zaawansowany, czyli kurs numer cztery, a potem, a potem, a potem w tak zwanym międzyczasie przygotowuję <laughs> webinar cośrodowy. So, piątek, sobota, niedziela jestem w Warszawie na urodzinach, czy w zasadzie na konferencji małej wielkiej firmy. Także e, dość burzliwy tydzień. No i myślę, że no co, będziesz mi w nim towarzyszył. Ostatni vlog dzisiaj, przewa- ostatni vlog w tym tygodniu, przeważnie robię trzy w tygodniu. Będzie pewnie już z Warszawy, więc będzie okazja też zobaczyć, o co chodzi z tą całą konferencją. A tymczasem co? Idę po jakąś bluzę i biorę się za robotę. Wrócę do Ciebie za moment. No i do webinarka przygotowane, punkt pierwszy tygodnia za nami. Czyli cykliczność, jak zwykle cykliczność i w kółko robota, bo to co daje? Efekty. Tak, automatyzacja gdzie się da, a gdzie się nie da, to ręczna robota. Ostatnio zresztą dużo o tej automatyzacji myślę, o tym też będzie odcinek podcastu już jutro. Tam trochę więcej opowiadam właśnie, jak ta automatyzacja u mnie wygląda. Ym, no i może, wiesz co, nie będę Ci o tym mówił tutaj drugi raz, obejrzysz sobie jutro wideo. Myślę, że, że dużo Ci to, to wideo rozjaśni. Tymczasem dwunasta, która tutaj jest pięćdziesiąt cztery, idę na pierwszy posiłek, trzymam się, mm, trzymam się kurczowo, może nie kurczowo, czasem robię wyjątki, ale staram się trzymać tego jedzenia po dwunastej, bo naprawdę dobrze to na mnie działa. Dzisiaj trochę dłużej pospałem, w sumie młody też, ale wczoraj się późno położyłem, więc tutaj trochę tutaj te moje cele, jak chodzi o spanko, dzisiaj poległy. Natomiast to nic. Wczoraj miałem niespodzianeczkę, młody nam wstał o czwartej czterdzieści pięć, więc wczoraj od czwartej czterdzieści pięć na nogach. W niedzielę, to jest ciekawe, pierwszy raz w życiu jadłem rosół o ósmej rano. No i pierwszy raz e, chyba też w życiu byłem w kościele na siódmą. Ja jestem takim katolikiem bardzo wierzącym, regularnie chodzę, więc, ale przeważnie na dziewiątą, na siódmą rzadko. Natomiast wczoraj poszedłem, bo jak już byłem od czwartej czterdzieści na nogach, to stwierdziłem, że czemu nie.
No, dobra, idziemy na obiad i wracam do Was. Ale tak jednak troszkę nieco nawiążę do automatyzacji, bo przygotowuję kolejną kampanię na kolejny kurs i już widzę, a w zasadzie do tego dążę, żeby każda kolejna kampania zajmowała mi mniej czasu, bo są elementy wspólne, czyli robię webinar, robię stronę, w którym, w której jest nagranie, robię reklamy, e, e, przełączam kilka rzeczy na blogu i to są rzeczy, które są w sumie tożsame dla, e, dla każdej kampanii. Zmienia się tylko trochę treść. No i już dzisiaj przygotowywałem właśnie, przygotowywałem właśnie webinar, przygotowywałem właśnie stronę z powtórką tego webinaru, stronę na zapis webinaru i będzie to dla mnie dużo łatwiejsze, ponieważ tak konstruuję ten, te moje strony, żeby można było je w łatwy sposób kopiować. Teraz jestem na spacerku z żoną i z dziećmi, bo jest szesnasta godzina. A ja zrobiłem, kurde, ledwo tysiąc kroków. Można w ogóle umrzeć z zasiedzenia przez te, przez tą pracę. Natomiast wracając jeszcze do automatyzacji na moment, e, jak, jak myśleć w przód? No przede wszystkim, jeżeli robię jakieś materiały, to teraz nie robię materiałów w stylu kurs, makra i V B A, zapisy trwają do piętnastego na przykład lutego, tylko zapisz się na webinar, nie? A pod spodem dopiero piszę kiedy. Dlaczego? No bo jeżeli zrobię na grafice informację o dacie, no to już nie użyję tej grafiki w kolejnej kampanii, bo w kolejnej kampanii data się zmieni. Dlatego warto w takich sytuacjach myśleć trochę do przodu. Jak w plikach Excelowych, nie? W teorii można wszystko wpisywać, ale w praktyce lepiej użyć formuły, która potem będzie się odwoływała do jakiegoś obszaru, wklejamy nowe dane i już mamy plik zrobiony. Czyli jak się da, to automatyzujemy. Miałem nie nagrywać o automatyzacji, ale w sumie nie wszystko w podcaście powiedziałem, co bym chciał. Tam były raczej takie rzeczy, które już się dzieją. A teraz jestem na takim ciekaw-, w takim ciekawym momencie. Adam Gospodarczyk z kanału Overment, ten gościu, co tam czasem go wspominam, w ogóle mam bardzo mądry gość. Mocno teraz siedzi w automatyzacji. Stworzył sobie taką fajną automatyzację za pomocą Integromatu. Wrzuca sobie filmik na dysk Google, wrzuca sobie do takiego arkusza wirtualnego, trochę, to jest trochę jak arkusz Google, natomiast to się nazywa Airtable. Tam sobie wrzuca opis, tam sobie wrzuca em, grafikę do social media, link do grafiki. No i automatyzacja robi to, że wrzuca mu filmik do YouTube'a, wrzuca mu posty wszędzie, y, na Instagrama, na, y, na Facebooka, na LinkedIn. No i w ten oto sposób, kurde, gościu <laughs> robi kwestie związane z publikacją na YouTubie zdecydowanie szybciej. Wymaga to trochę wiedzy programistycznej, trochę zacięcia, bo sam integromat w sobie nie jest taki prosty. Natomiast zmotywował mnie, kurde, tym swoim podejściem do też zmienienia mojego. Bo ja dużo rzeczy mam w biznesie zautomatyzowane, o tym dowiesz się w, we vlogasku, nie we vlogasku, tylko w podcaście. Natomiast widzę, że jest potencjał do dalszej automatyzacji. No bo kurczę, jeżeli... To jest taka fajna opowieść. Idzie gość przez las z, no i spotyka drugiego gościa, który tam rąbie siekierą drewno.
No ale ta siekiera jest tępa. No to się nas, nasz bohater pyta naszego rąbiącego, hej, czemu, czemu sobie tej siekiery nie zaostrzysz? A ten nasz drwal, co na to? Nie mam czasu, rąbię drewno. No i to jest właśnie moim zdaniem podejście takie nie, nie myślące o automatyzacji, bo narobić się jak dziki osioł to nie jest sztuka. Sztuka to jest pracować mądrze i efektywnie, nie? Co sądzisz? Ty automatyzujesz? Wspomniałem o dwóch aplikacjach. Myślę, że tutaj mój montażysta tę aplikację podlinkuje. Jest jeszcze trzecia, czyli mamy aplikację Integromat, taką, taka bym powiedział najbardziej zaawansowana, ale wymagająca też nieco wiedzy programistycznej. Mamy aplikację Zapier, która pozwala na pięćdziesiąt takich bezpłatnych zapów, tak się to ładnie nazywa, czyli na przykład jeżeli dostaniesz maila o takiej takiej treści, to na przykład w arkuszu Google się pojawi linijka, w której coś tam w tym mailu się pojawi. Naprawdę tych możliwości automatyzacji jest masa. Ja sobie zrobiłem na przykład w Integromacie coś takiego, że jak generuję fakturę, faktura od razu ląduje u mnie na właśnie dysku Google i automatycznie jest załączana na dysku, na Gmailu jest załączana do wiadomości roboczej. Czyli nie muszę jej dołączać, tylko ona już tam od razu jest, jeżeli tylko i wyłącznie postawię w konkretnym folderze tę moją fakturę P D F a, nie? Także fajna automatyzacja. Zachęcam Cię do tego, abyś przeglądał sobie i Integromat, i Zapier. Jest jeszcze jedna opcja I F T T T, czyli if this done that, czy coś takiego, nie? I F T T T, if i trzy razy T, to jest też chyba kropka com, też be-, to jest całkowicie bezpłatne, bezpłatne rozwiązanie, które pozwala właśnie takie proste czynności automatyzować, czyli nie wiem, ktoś coś zrobił, na przykład na właśnie Google Sheetie, coś tam gdzieś coś się stanie, coś się stanie na twojej poczcie, dzieje się rzecz A, czyli jeżeli stanie się A, to robi się B. Warto sobie to przeglądnąć, no bo co? Bo to oszczędza czas, nie? W sensie, jeżeli coś sobie automatyzujemy, nawet taką prostą czynność, która zajmuje nas, nam dwie minuty, tak jak moje generowanie faktur, no to w skali miesiąca czy w skali roku okazuje się, że ja na przykład dziesięć godzin siedzę mniej przed komputerem, bo zrobiłem automatyzację, na którą poświęciłem dwie godziny, nie? I to jest fenomenalne rozwiązanie. To tak samo jak to już wcześniej wspominałem w plikach Excela. Czasami warto przysiąść nad plikiem dwie godziny zamiast zrobić go w godzinę, po to, żeby w kolejnych tygodniach zamiast znowu siedzieć po godzinie, posiedzieć na przykład nad nim tylko dziesięć minut i go aktualizować. To jest naprawdę taki naprawdę easy win, taki low hanging fruit, jak to mówią Brytyjczycy, czyli niż, nisko wiszący owoc. Także jaki jest call, jakie jest zawołanie po tym vlogu? Zachęcam Cię do tego, abyś spróbował znaleźć jedną czynność, którą robisz regularnie. Nieważne, czy robisz ją w życiu prywatnym, w swoim biznesie, czy na etacie, i spróbował ją maksymalnie zautomatyzować. Zachęcam Cię też do tego, żebyś otworzył umysł i zaczął się zastanawiać, co klikasz, bo ja sam się na tym łapię, że pewne czynności wykonuję po prostu tak dużo razy, że jadę już na rutynie i nie zastanawiam się, jak mógłbym zrobić to szybciej. A się przeważnie da, więc warto to wykorzystać. To był kolejny Excellent Work Vlog. Do usłyszenia w kolejnym. Mówiłem ci, mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk. Jeżeli Ci się podoba, to oczywiście łapka w górę. A ja wracam do pracy, bo czeka mnie jeszcze nagrywanie kursu i przygotowywanie jeszcze jednego webinara. Trzymaj się, hej!